Drogi widzu, w końcu mogę do Ciebie się odezwać. Nadal, jak słyszycie, no nie jestem najzdrowszy, ale pójdziemy na spacer. Dzisiaj postanowiłem, że trochę Wam już ponagrywam, żeby jednak ten organizm już też poczuł, że, że trzeba się ruszyć. Przewietrzymy sobie dom, mm, wypiorę sobie pościel, zrobię po prostu coś dla siebie, więc trochę sobie pogadam do Was, może później otworzę jakieś paczki, bo też do mnie poprzychodziło trochę rzeczy. No i tyle. Ruch ku dobremu.
Idę sobie, słuchajcie. Fajnie. Czuję się, jakbym wyruszył na jakąś wyprawę nieprawdopodobną, a to spacer. A jeszcze do niedawna e, ja miałem taką średnią kroków piętnaście tysięcy dziennie. Teraz przez te kilka dni to zrobiłem zero. I to też jest taki, kurczę, specyficzny czas, jak człowiek zostaje sam ze swoimi myślami, przyzwyczajony jednak do tej aktywności i nagle ona jest zabrana. A miałem taką gorączkę, wiecie, pod czterdzieści stopni, więc no więc nie dało się jakoś bardzo z tym podziałać. Też nie jestem jakiś filmowy czy serialowy. No normalnie zostałem trochę więźniem własnych, własnych myśli i nie do końca mi się to podobało, bo miałem inny plan na ten czas. Ten okres przedświąteczny jest dla mnie wspaniały, ja po prostu go uwielbiam. Ale po pierwsze też uznałem, że pod żadnym pozorem nie chcę nikogo tutaj narażać i też no muszę wyzdrowieć zanim, i też no muszę wyzdrowieć zanim pojadę do tej mojej kochanej rodzinki. No ale nie ukrywam, że inaczej sobie wyobrażałem ten okres. Myślałem, że poczuję trochę tego aromatu cynamonu w różnych miejscach. W planie chciałem poodwiedzać kilka jarmarków i różnych innych rzeczy. No nic jeszcze straconego, zobaczymy, jak się będę czuł po weekendzie. Mm, ale też, wiecie, jedna rzecz to jest ta taka prywatna, a druga firmowa, że no dużo było planów, dużo się dzieje, wiecie, jest koniec roku. Człowiek chciałby tak naprawdę sobie podziałać. Oczy nas pan tu przepuści? Nie, no ale to jest uczciwe, bo ja się nagrywam. No i, i to wszystko poszło w łeb. Hmm. A ja w tym roku już byłem chory na grypę, więc o tyle mnie to zdziwiło. Czułem się taki, wiecie, odporny. A tu jednak, jak choroba przyjdzie, to nie ma tego, że sobie zaplanujesz, że nie będziesz.